Witam Cię w trzecim odcinku ćwiczeń poświęconych obręczy biodrowej oraz przeponie miednicy. Ja mam na imię Marta, jestem fizjoterapeutką. W dzisiejszych zajęciach zajmiemy się przeciążeniami dna miednicy, które skutkują nam obniżeniami narządów. Pokażę Ci, jakie wybierać ćwiczenia, aby zadziałać antygrawitacyjnie oraz wzmocnić podtrzymanie narządów dna miednicy. Do dzisiejszych zajęć będzie Ci potrzebny wygodny strój, mata oraz poduszka pneumatyczna. Jeśli nie masz takiej poduszki w domu, nic się nie przejmuj. Wystarczy sprężysta poduszka dekoracyjna, którą masz pod ręką, ewentualnie zwinięty w wałek niewielki kocyk. Z powodzeniem zastąpią taką poduszkę. Zaczniemy od rozgrzewki. Z pierwszych zajęć pamiętasz na pewno topografię miednicy, kość łonowa, kość krzyżowa, dwa guzy kulszowe. Zaczniemy od rozruszania miednicy po to, żeby dotlenić ją, mocno odżywić, poprawić krążenie, żeby ćwiczyło nam się sprawniej. Połóż ręce na biodra, zrób delikatny ugięcie kolan, ustaw stopy równo, palce patrzą przed siebie i zaczynamy. Spojenie łonowe, przetaczamy miednicę. Spojenie, kość krzyżowa. Spojenie łonowe, kość krzyżowa. Dynamicznie. Dołącz oddech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Pracuj stabilnie. Fantastycznie. Guzy kulszowe naprzemiennie. Prawy, lewy. Prawy, lewy. Wypychaj biodro. Poczuj dokładnie, jak pięknie pracują biodra na boki. Pamiętaj, tutaj trzymamy obręcz barkową w jednej linii. Ona się nie porusza. Pracujemy obręczą biodrową. Jeszcze trochę. I wracamy. Kość krzyżowa, spojenie łonowe. Raz i dwa. Raz, dwa. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Świetnie. Bardzo dobrze. Przy tych ćwiczeniach też świetnie pracują uda i na boki. Kolce kulszowe. Lewy, prawy. Wydech, wdech.
Świetnie. Rozluźnij nogi. Rozluźnij barki. Stań troszeczkę szerzej niż szerokość bioder. Palce patrzą przed siebie. Uginamy lekko kolana i krążenia bioder. Obszerne. Mocno. Akcentujesz każdy punkt topograficzny miednicy, który poznałaś. I w drugą stronę. Dołącz oddech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Jeszcze troszkę. I w drugą stronę. Pamiętaj, barki w jednej linii. Pracuje miednica. I w drugą stronę. Świetnie. I ósemeczki. Barki nieruchomo, pracują tylko biodra. Porządnie. Wypchnij mocno na boki biodra. Zatocz obszerną ósemkę. Stopy cały czas mają kontakt z podłożem w pełnym zakresie. Nie odrywaj stóp od podłoża. I nieruchomo barki. Pamiętaj. Głowa wyprostowana, antenka ciągnie Cię do sufitu. Świetnie. Rozluźnij nogi, barki. Jak już jesteśmy rozgrzane, przechodzimy do ćwiczenia na jeżyku. Ułóż sobie jeżyk wygodnie na macie. Usiądź na tym jeżyku wygodnie, bądź na poduszce. Połóż się na macie. Ustaw sobie jeżyka wygodnie pod kością kulszową, tak abyś czuła wygodnie, że on dynamicznie będzie z Tobą pracował. Świetnie. Kolana na szerokość bioder. Ręce rozłóż dłońmi do sufitu. <clears throat> Zaczniemy od spokojnego wdechu. Ręce rozłóż szeroko, dłonie otwórz do sufitu. Wykonaj sobie wdech do brzucha i wydech. Podczas wydechu napnij cały dół brzucha. Tutaj wyraźnie ma być wszystko napięte, tak jakbyś chciała zapiąć za ciasne spodnie. Wdech i wydech. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jeszcze dwa razy. Wydech. Wdech i wydech. Dokładamy ruch miednicy. Podczas wdechu będziemy sobie ustawiać miednicę wysoko. Przy wydechu dociskasz lędźwie, tak żeby postarać się położyć na macie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Luźno brzuch i wydech napięcie. Luźno brzuch, wydech napięcie. Pamiętaj, że kolana mają być na szerokość bioder, nie łącz ich w czasie tego ćwiczenia. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze dwa razy wdech, wydech, wdech, wydech. Fantastycznie. Popraw sobie jeżyka, jeżeli coś się przesunęło. Połóż teraz ręce wzdłuż ciała, dłonie leżą na macie. Robimy wdech i przy wydechu dociągamy kolano naprzemiennie prawe i lewe do brzucha. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech i kolanko. Wdech i drugie kolano. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Ostatnie dwa razy. Wydech. Wydech. Pięknie. Rozluźnij nogi. Popraw ustawienie jeżyka. Ręce w dalszym ciągu leżą na macie. Dłonie są oparte o matę. Sekwencja wdechu i wydechu będzie teraz cały czas taka sama. Przy wdechu jesteśmy na jeżyku, rozluźniony brzuch. Przy wydechu napinamy dół brzucha i unosimy biodra do góry. Wdech i wydech.
Wdech, wydech, wdech. Pamiętaj o kolanach, one nie mogą się łączyć. Cały czas są na szerokość bioder. Wydech. Wdech. Wydech. Pamiętaj, przy wydechu napinasz brzuch. Tak jakbyś zapinała za ciasne spodnie. Staraj się podnosić, podciągać dno miednicy. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatnie dwa razy. Wdech i stop. Teraz dokładnie synchronizowałaś skurcz i rozkurcz w obrębie mięśnia poprzecznego brzucha. Dokładnie był on połączony z oddechem. Teraz chcemy wzmocnić ten mięsień, utrzymać na nieco dłuższy moment napięcie, niezależnie od oddechu. Jest to trudne ćwiczenie, więc nie przejmuj się, jeżeli na początku nie będzie wychodziło. Będziemy wykonywać to ćwiczenie co wcześniej z małą modyfikacją. Podczas uniesienia do góry na wdechu bioder utrzymamy napięcie, wykonamy 3 spokojne wdechy, utrzymując cały czas napięcie w brzuchu i potem dopiero przy czwartym wdechu opuszczamy biodra na jeżyka. Pracujemy. Robimy wdech, wydech, unosimy biodra, napinamy mięśnie, spokojnie oddychaj. I przy wdechu opadasz. Odpocznij. I jeszcze raz wydech, napinamy, utrzymaj. Jeszcze chwilkę, wdech, opadamy. Fantastycznie. Jeszcze raz. Wydech, utrzymaj. Oddychaj swobodnie. Pamiętaj, napinaj, podciągaj dno miednicy. Opadamy, wdech. Ostatnie dwa razy. Wydech. Unieś. Utrzymaj. Oddychaj swobodnie. Opadamy, wdech. Ostatni raz. Wydech. Unosimy. Oddychamy swobodnie. Utrzymaj napięcie. Fantastycznie. Odkładamy. Rozluźnij. Rozluźnij nogi.
Bardzo dobrze. Przejdziemy teraz do pozycji kolankowo-łokciowej. Podeprzyj się wygodnie na łokciach. 90 stopni stawy łokciowe, barkowe, kolana na szerokość bioder. Bardzo dobrze. Zadbaj o to, żeby kręgosłup był w jednej linii. Nie wypychaj kręgosłupa do góry, nie podwijaj tak jakby ogona pod siebie, ani nie obniżaj za mocno lordozy lędźwiowej. Kręgosłup ma być jak najbardziej neutralnie zachowany. Weź sobie głęboki oddech do brzucha. Musisz poczuć, jak dokładnie rozluźnia się dno miednicy. A podczas wydechu spróbuj wyraźnie wypowiadać literkę H. Takie H. Bardzo głośne, wyraźne. Dzięki tej spółgłosce bardzo mocno aktywizuje się dno miednicy i się napina. Wykonamy około 8 takich oddechów, czyli oddech do brzucha i oddychaj swobodnie, normalnym tempem. Bardzo dobrze. Przybliż łokcie. Następne ćwiczenie. Będzie to bardzo mocno aktywizujące ćwiczenie całą obręcz biodrową, pas mięśnia poprzecznego brzucha, zwłaszcza w dolnej części. Zrób sobie wdech do brzucha i podczas wydechu unieś kolana na około 5 cm nad matę. Gotowa? Zaczynamy. Wdech, wydech, napinasz mięśnie i do góry. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, Wydech. Jest to trudne ćwiczenie. Bardzo mocno aktywizujące. Wydech. Wdech. Wydech. I jeszcze dwa razy wdech. Wydech. Ostatni raz. Wydech. Bardzo dobrze. Pracowałaś teraz idealnie, łącząc ruch z oddechem. Teraz pogłębimy napięcie, wzmocnimy mięśnie brzucha. Podczas uniesienia będziemy chciały przytrzymać napięcie, wykonać 3 spokojne oddechy i dopiero wtedy odkładamy kolana. Ponieważ jest to trudne ćwiczenie, wykonaj to ćwiczenie około 3 do 5 razy. Wracamy do pozycji. Robimy wdech, wydech. Unieś i trzymaj. Oddychaj swobodnie. Opadamy. Odpocznij chwileczkę. Wydech i unosimy. Trzymaj. Oddychaj swobodnie. Świetnie. Opadamy. Ostatni raz. Wydech. Unosimy. Trzymaj. Świetnie. Opadamy. Bardzo dobrze. Przejdziemy do pozycji klęku podpartego. W dalszym ciągu będziemy bardzo mocno pracować antygrawitacyjnie. Aktywizujemy całą dolną część brzucha, całą przeponę miednicy. Podwiń sobie palce pod siebie. Dłonie podeprzyj mniej więcej na wysokości i szerokości barków. Robisz sobie wdech i na wydechu unosisz biodra do góry, wykonując pozycję psa z głową w dół. I wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech.
Wdech. Wydech. I teraz utrzymaj na samym końcu. Wydech. I oddychaj spokojnie. Utrzymaj napięcie. Opadamy. Wdech i wydech. Utrzymaj. I opadamy. Ostatni raz. Wdech, wydech. Utrzymaj. Spokojnie oddychaj. Opadamy. Fantastycznie sobie poradziłaś. To były naprawdę bardzo trudne ćwiczenia. Teraz nieco łatwiej, ale w dalszym ciągu antygrawitacyjnie i odciążeniowo. Zmienimy teraz pozycję. Znajdź kawałek dostępnej ściany i ułożymy się wygodnie z nogami na ścianie. Do następnych ćwiczeń wykorzystamy kawałek ściany, jeżyka, którego ustaw sobie pod biodrami, tak jak w początkowej części ćwiczeń. Ustaw sobie stopy na ścianie w taki sposób, aby stawy skokowe, kolanowe tworzyły mniej więcej kąt 90 stopni. Stopy mają być ustawione w jednej linii, kolana na szerokość bioder. Ręce szeroko, dłonie patrzą do sufitu. Robimy ćwiczenie, które jest dość złożone, dlatego skoncentruj się dokładnie na każdym jego elemencie. Zrób sobie wdech do brzucha. Przy wydechu napnij mięśnie oraz dociśnij na około 40% mocy stopami na ścianę. Cała powierzchnia stopy ma dolegać do ściany. Nie przekręcamy. Nastawy... Wróć. Nie przekręcamy na krawędzie stóp, na pięty. Na całej powierzchni stopy ma się równo rozłożyć napięcie. Około 8 powtórzeń. Robisz wdech, wydech. Dociśnij. Napnij mięśnie brzucha. I rozluźnienie wdech. Wydech. Napinasz mięśnie brzucha, dociskasz na ścianę. I rozluźnienie wdech. Wydech. 40%, nie więcej. Rozluźnienie, wdech. Wydech. Napnij mięśnie dołu brzucha.
Wdech. Wydech. Naciskaj na ścianę. Zawsze jednakowa sekwencja. Rozluźnienie, wdech. Wydech, napinamy mięśnie brzucha, naciskamy na ścianę. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Wydech. Bardzo dobrze. Wydech. Naciskaj na ścianę. Ostatni raz. Napięcie i naciskasz na ścianę. Bardzo dobrze. Ręce opierają się teraz dłońmi o matę. Przy wydechu prostujesz jak najdalej nogę w kierunku klatki piersiowej i wdech. Wydech i wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Pamiętaj, kolana osobno, nie łączymy, one są zawsze w szerokości bioder. Wracają stopy do jednej linii na ścianę. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Jeszcze dwa razy. Bardzo dobrze. Sprawdź, czy Twoje stopy są równo ustawione. Popraw jeżyka pod plecami, jeśli tego wymaga. Ułóż łopatki, żeby pięknie dolegały do ściany. Ręce leżą wzdłuż ciała, dłonie przyklejone do materaca. Unosimy biodra do góry na wydechu. Opieramy się stopami o ścianę. Wdech i wydech. I wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Napinaj bardzo mocno dół brzucha. Wciągaj dno miednicy przy wydechu. Wdech. Wydech. To są ćwiczenia, które pozwalają ustawić z powrotem narządy we właściwych pozycjach na odpowiedniej wysokości. Działają antygrawitacyjnie.
Bardzo mocno wzmacniają całe dno miednicy. Wydech. Bardzo dobrze. Po uniesieniu utrzymaj. Utrzymaj napięcie. 3 spokojne wdechy. Opadamy wdech. I wydech. Trzymamy. Bardzo dobrze. I wydech. Trzymamy. Bardzo dobrze. Ostatni raz. Wydech. Pięknie. Po ciężkiej pracy zasłużony odpoczynek. Wyprostuj nogi na ścianę. Kolana tylko delikatnie ugięte. Postaraj się, żeby stopy jednak miały w pełni kontakt z podłożem, czyli w tym wypadku ze ścianą. Połóż sobie ręce, tworząc diament miednicy i wykonaj 8 do 10 spokojnych wdechów do brzucha i przy wydechu napinamy i podciągamy dno miednicy. Wdech, wydech. Możesz sobie zamknąć oczy. Świetnie. Wyciągnij jeża, opuść nogi. Na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że czujesz się pozytywnie wzmocniona. Twoje dno miednicy bardzo mocno dzisiaj popracowało. Pamiętaj, że takie ćwiczenie możesz sobie wykorzystać w każdym dniu, naprzemiennie z relaksacją, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.